Siema! Siema! Siemano, z tej strony Kuba Zuzak i witam was na kanale Kuba Zuzak. Szybciej się nie dało mówić, ależ da się. Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam... Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Dzisiejszy film będzie przeznaczony na to, żebym podpowiadał na wasze pytania. Zadałem wam e, możliwość... What? Mogliście zadawać mi pytania na Instagramie, na story i na TikToku. W opowieści dałem taki jednodniowy filmik. Mogliście mi zadawać pytania. Wybrałem kilka i teraz sobie na nie podpowiadamy. Weź popcorn, weź sobie soczek z prądem, co tylko chcesz i zapraszam was do oglądania. Lecimy. Pierwsze pytanie od Oliwka. Co można powiedzieć na siłowni i w łóżku? Łap za sztangę! Buldożerska się pyta, ile lat ma twój pies? Ja mam dwa psy, Watmana i Rexa. Watman jest tutaj u nas w domu, Watman ma osiem lat. I jest jeszcze Rex, to jest owczarek belgijski. On ma siedem lat, jest rok młodszy od Łatka i on jest tam na firmie mojego taty. X S V N D R X. Ma ciężkie macie te nazwy. Jak wbijesz dwieście ka na Instagramie, to do wakacji farbujesz się na kolor wybrany przez Watmana. Okej, let's go! dwieście tysięcy na Instagramie do wakacji i farbuję się na kolor, który wybierze Watman. Umowa stoi. Czas start. Więc wbijajcie na Instagrama, obserwujcie mnie, lajkujcie mi zdjęcia, będzie z***cie. Hubert Kaluźny! Skąd chęć nagrywania na TikToku i YouTubie? I w ogóle pozdro. Pozdrawiam cię, Hubert Kaluźny, z farcikiem, mordeczko. Na YouTubie nagrywałem już przed tym, jak zacząłem swoją karierę na TikToku. Nagrywałem ze znajomymi filmiki, tam było takie konto Wysokoligowcy, możecie sobie wejść. Nigdy wam tego nie mówiłem, to było konto z moimi znajomymi. I później przenieśliśmy się też na TikToka. No niestety oni nie mieli czasu i przejąłem to sam i nagrywam do teraz, mordy. Czajcie? Popitowski się pyta, jaka była twoja pierwsza reakcja na popularność na TikToku i YouTubie? To było takie coś. Wow! Wow! Co jest grane? Co tu się dzieje? Jak to jest możliwe? Wow! Nie no, to nie było tak, że od razu mnie wypił w górę, co nie? Ja po prostu stopniowo tam się wybijałem na TikToku. To nie było tak, że jeden filmik wystrzelił i później już każdy siedział, co nie? No po prostu to było schodek po schodku, to był maraton, nie sprint. Ola do lata dziewięć dwa się pyta, jakbyś miał dziecko, to jakbyś je nazwał? Nazwałbym swoje dziecko latające spaghetti. Bo lubię spaghetti. Spaghetti ogólnie. Dlaczego nie można nazwać swojego dziecka spaghetti? Ja nie rozumiem. Są imiona Jagoda, Róża. Dlaczego nie może być spaghetti? Dlaczego nie może być kebab? Dlaczego nie może być pizza? Dlaczego nie możesz nazwać swojego dziecka pizza albo kebab? Możesz! Pewnie, że możesz! Wszystko możesz! Pamiętaj to. Agul V się pyta, Agnieszka się pyta, co cię najbardziej denerwuje na TikToku, a co na YouTubie? Zacznę od YouTube'a. Na YouTubie najbardziej denerwuje mnie to, że dają mi cały czas demonetyzację, nie wiem za co. Chuj wie za co. Jest taka sytuacja. Są teledyski raperów, których wiecie co jest. Normalnie wszystko, co jest zakazane. I normalnie reklamy im się wyświetlają. Nie wiem, jak oni to robią, czy trzeba jakieś pismo dać, jakieś specjalne, nie wiem, nie czaję, ale mają Normalnie monetyzację mają reklamy. A ja nagram sobie filmik z Watmanem i co? I demonetyzacja! No i co? Filmik z psem, co nie? A na TikToku co mnie bardziej denerwuje? No może faktycznie to, że... Znaczy ja nie mam z tym jakichś takich problemów, ale chyba najbardziej denerwuje to, że zasięgi ci ucinają pod jakimiś filmami. Ja na to nie narzekam, po prostu zawsze jest moje zdanie takie, że nagrasz fajny film, to on wy- się wybije. Ale no na TikToku każdy to już zauważył, że tak faktycznie jest. Jeden film ci zablokują, w ogóle nie ma wyświetleń, drugi nagrasz i wypierdziela w górę. To jest najbardziej denerwujące na TikToku, czyli po prostu ucinanie zasięgów pod danym filmem, co nie? Kuba W P R. Jakie było twoje pierwsze auto? I za którym razem zdałeś prawo jazdy? Prawo jazdy zdałem tak, teorię zdałem za pierwszym razem, a praktykę zdałem za drugim razem. Aha, jakie było moje pierwsze auto? No Meganeczka! Meganeczka niebieska, ta co tłumik odpadł i normalnie działało jak Lamborghini. Dodawałem na story na Instagramie, wiem o tym na TikToku, pewnie będziecie wiedzieć, o co chodzi. Niebieska Meganeczka dwójeczka. Czy Watman ma rodzeństwo? Ma rodzeństwo, ale nie widziałem, bo Watmana odbierała Ewcia z Zibi. Ewcia i Zibi to są moi rodzice. Oni go odbierali tam od jakiejś pani i ona mówiła, że kilka szczeniaków się urodziło, więc Watman ma rodzeństwo. Dawid Jan się pyta. Ona jest dziesięć na dziesięć, ale gryzie meble. Mordo, dziesięć na dziesięć! Ja też uwielbiam gryźć meble! Jedziemy! To! Kamila X X. Co chciałbyś osiągnąć w tym roku? Jeżeli chodzi o internet, to chciałbym oczywiście, żebyśmy wbili trzy miliony na TikToku, bo to jest nasze wspólne dzieło. To jest nasze wspólne osiągnięcie! trzy miliony na TikToku i myślę, myślę, że pół bańki na YouTubie. Fanpage na sygnale Martynka. Masz dziewczynę? Jak tak, to jak ma na imię? Mam dziewczynę. Moja dziewczyna ma na imię Andrzej. Eee, jesteśmy szczęśliwi. Nie mam dziewczyny. My E E zero zero się pyta. Uwaga, to jest zadanie matematyczne chyba, tak mi się wydaje. Wspólnie rozwiążmy to zadanie. Uwaga, jeśli Ania biegła z prędkością około trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę, ja ale za i pokonała drogę dwóch kilometrów, to jaka jest masa Słońca? Piszcie w komentarzach. Rozwiążmy to zadanie wspólnie. Zobaczymy, czy uda wam się rozwiązać to zadanie. Zuzia S B N trzy trzy. Zaadoptujesz mnie i moją siostrę i stado chomików? Pewnie, że tak! Dawać! Lecimy! Adoptuję was wszystkich, tylko jest taki jeden mały problem, że mam tylko jedną klatkę i będziecie się musieli w jednej klatce zmieścić wszyscy. Pasi? Biologia. Czy miałeś kiedyś gorszy okres, że miałeś dość TikToka i chciałeś odejść? Nie, nie miałem takiego czegoś. Jedyne, co mam czasami myśli, to, że kiedyś będę musiał skończyć, co nie? No kiedyś po prostu zniknę z internetu, no i tyle. Nigdy nie myślałem o tym, żeby skończyć na przykład jutro, czy ten, ale wiem i z tyłu głowy to mam, że kiedyś będę musiał skończyć, co nie? I Losiek, Losiek albo Ilosiek, nie wiem, Josiek. Jaki kebab jest najlepszy? Mordo! Najlepszy kebab! Pita mega, sosy, surówki, ostrych, wszystko ostre, czaić, jedziemy! Bo jak jesz kebsa, to ma piec dwa Pierwszy jak dojesz, a później jak jesteś na kiblu, czaisz? Krzysiek W W B W W B. Sorry, Krzychu. Krzysiek W W B. Podjąłbyś się zjedzenia metrowego kebaba? Chłopie, oczywiście, że tak! Już za chwilę lecimy! Nie no, a tak na serio podjąłbym się, ale bym musiał cały dzień nie jeść i podwieczorek, co nie? Rano zjeść jakąś lekką kolację, żeby mi się w brzuszku ułożyło, brzuszek przygotował się do spożycia takiego sk metrowego. Natalia zero dziewięć się pyta, z kim najczęściej rozmawiasz przez telefon? Są ludzie, którzy gadają kurde godzinami przez telefon, ja tak nie mogę, nie dam rady, mi się tematy od razu kończą, nie czaję, jak wy to robicie? Ej! Jak wy to robicie? Lari S S O. Miałeś z kimś kiedyś dramę? Nie, chyba jestem bardzo spokojnym chłopem, nie zaczepiam nikogo, mam w te wszystkie dramy, co tam się dzieją. Może w sumie miałem z jakąś tam streamerką taką, ale no ona coś tam wyśmiała mojego TikToka, ja odpowiedziałem, no i tyle, na tym się skończyło, co nie? Jestem człowiekiem, który nie wybił się na dramach. Ola, skąd zajawka na robienie TikToków komediowych? Nie wiem, czy zajawka, po prostu innych nie umiem. No nie potrafię innych TikToków robić, no. Ja tylko potrafię się błaźnić przed kamerą, wygłupiać, nie potrafię co innego nagrywać. Ciężko mi w ogóle jest nagrać poważnego TikToka. Moim zdaniem TikTok jest po to, żeby się pośmiać głównie. Yy, Papryczka Paliona się pyta, ile masz lat? dwadzieścia pięć! Bobix jeden dwa trzy trzy. Nagrasz piosenkę? Tak! Nagram piosenkę, yy, powiedziałem sobie, że nagram piosenkę na YouTubie na pięćset tysięcy. Postaram się nagrać jakąś piosenkę razem z teledyskiem, coś śmiesznego, żeby to się fajnie słuchało, już tak wiecie, bardziej profesjonalnie. No ogólnie myślę, że na pięćset tysięcy na YouTubie zrobię jakąś śmieszną piosenkę i będzie k***a śmiesznie. Świejo szesnaście. Czy masz jakieś filmy, które nie zobaczą nigdy światła dziennego? Oczywiście, że mam takie filmy, mordo. Nagrywam takie z filmy jak byłem młodszy, jeszcze gorsze niż te TikToki, które nagrywam. One nie ujrzą światła dziennego, one są zakopane u mnie w ogródku, w skrzyni. Może ktoś za trzysta lat je odkopie. I pomyślcie sobie tak, ludzie nie wiedzą, co się działo trzysta lat temu, odkopują moją płytę i widzą moje filmiki. Flex Miski, czy byłeś kiedyś bliski śmierci? Byłem! Byłem kiedyś bliski śmierci, teraz by mnie nie było, czaicie? Czaisz! Była taka sytuacja, że wracałem sobie skuterem i jechałem. Ja byłem taki, że jeżeli chodzi o kierunkowskaz, to ja już dawałem sto metrów przed skrętem, żeby ludzie widzieli, że skręcam, żeby nikt mnie nie co nie? I jadę, daję kierunkowskaz i tutaj przed domem. Ja do skręcania, a typ mnie chyba ze sto na godzinę jechał i zaczął mnie wyprzedzać. Pół sekundy szybciej bym skręcił, to by mnie nie było. Tak by mnie piznął, poleciałbym pewnie z kilometr i to kaczką jeszcze na dodatek, co nie? Szymi Busik się pyta, ile zarabiasz na TikToku? Po prostu z TikToka głównie zrobię, jak mamy jakieś współpracę, co nie? Czasami robię live'y, no to tam też coś wpadnie, ale no głównie przeważnie to jest ze współprac. Zależy po prostu, ile mam współprac w miesiącu. Są takie miesiące, w których w ogóle nie mam współprac, bo wiecie, u mnie jest tak, że ja mam bardzo kontrowersyjny content, w sensie o to chodzi, że dużo przeklinam, dużo takich dziwnych rzeczy. No wiecie, o co chodzi, wy znacie mnie dobrze, wiecie, y, jakie filmy nagrywam, no i dlatego nie mam za dużo współprac, a jak już jakieś mam, no to może raz, dwa razy w miesiącu i głównie z tego, z TikToka zarabiam. Tu przycisk dla hejterów. Co z twoim bratem? Czemu nie nagrywa z tobą? Bo Rafał jest głupi. Miał faktycznie zadatki na dobrego TikTokera i przestał nagrywać, nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia, dlaczego przestał nagrywać, ale wydaje mi się po prostu, że jest leniem śmierdzącym i Rafał, jeżeli to oglądasz, ogarnij dupę i rusz dupę. Chuj w dupę. Co?
Chodź zobaczysz.
Co?
A worek mi się urwał na stole i drożdżówka padła. Leży tam.
Mądryś.
Pierdolę.
Bakoś puścił drożdżówkę i mu pod schody się wpier...
Dawid, wejdź mi tam.
Len Janku się pyta, plany na dwudziesty trzeci. Na pewno będę chciał się wyprowadzić. No same wiecie ogólnie, no samemu ciężko się przeprowadzić, nie mam drugiej półki. Miałbym to pewnie, to inaczej by wyglądało, już bym pewnie mieszkał z nią gdzieś. Na razie muszę samochód skończyć, na razie mam bardzo dużo wydatków. Dobić trzy miliony na TikToku i na YouTubie pięćset tysięcy co najmniej. Takich większych planów przemyślanych nie mam na tą chwilę. No i dobra mordy, to były wszystkie pytania. Dziękuję, że mi je zadawaliście. Zapraszam was tam właśnie na mojego Instagrama, bo dwieście tysięcy wbijamy na Instagramie i farbuję się na kolor, który bierze Watman, więc wbijać mordy. Zapraszam was na mojego TikToka, zapraszam was na moje shortsy, na wszystko was zapraszam. Bądźcie razem ze mną i oglądajcie moje filmy. Zapraszam was serdecznie!